2, 1, zaczynamy! Jestem w kolejce, gdzie dziewczyna albo mnie wybierze, przytuli, albo mnie wyrzuci. Stoi tu jest pewna jedna przede mną dziewczyna, wow, jaka ładna. Tu podchodzimy do niej i ona może albo przytulić, albo wyrzucić. <gasps> Przytuliła go! Dobra, teraz ciekawe, czy mnie przytuli. Uwaga, uwaga. Przytul mnie, proszę, czekaj, zatańczę. Zatańczę, skok. Wow, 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 przytul mnie, przytul mnie, przytul mnie, przytul mnie. O nie! <laughs> Wyrzuciła mnie, nie przytuliła! O nie! O nie! Jestem na łapka w dół! Nie przytuliła mnie, bo w tej grze możemy albo dać lajka, albo dislajka, czyli możemy dać w dół. No i mój taniec taki fajny, niestety nic nie zrobił, no. Dlaczego mnie nie wybrali? Ej, co tu robi Patty?
O, teraz jestem ja, teraz jestem ja. Może i zatańczę. Bam, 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 bam.
O, Majki, Majki! Uwaga, uwaga! O nie, on przeszedł, a ja nie!
Juhu!
To nie fair! Majki wygrał, a ja niestety przegrałem! Pas! O nie!
Haha! Ja się cieszę, że żadna dziewczyna cię nie przytuliła.
Nie wybrała mnie! O nie! Ja wybiorę innej przytulę. Zobaczysz, teraz będę udawał kobietę.
Tu!
Teraz będę kobietą. <laughs>
Co, będziesz kobietą?
Czekaj, czekaj, zmieniłem, no. Uwaga, uwaga, może teraz się dostanę.
Ja chcę wybierać!
Jest! Dostałem się do kobiet! Oh yeah! Dobra,
Majso, to niesprawiedliwe.
teraz będzie wybierała, uwaga, zobaczymy. Ale czekaj, czekaj, dziewczyna też wybiera. Okej, może stroluję jakąś graczkę. Wezmę trole. Okej, dam trelo i bezdomny może kupię. <laughs> Kogoś stroluję, żeby ktoś wyglądał jak bezdomny. Żeby był... Czekaj, wybiorę osobę. O, tu stoi Patty może, albo czekaj, wybiorę tą obok mnie.
O, teraz ja, teraz ja.
Tą osobę wybiorę, uwaga.
Ładnie wyglądam.
Wybieram ją i patrzcie, ona jest bezdomna!
Uhu!
<laughs> Zamieniłem ją w bezdomną i jak ona wygląda. O, i wyszła. <laughs> Dobra.
Jest! Przytuliła mnie!
Co, przytuliła ciebie?
Uhu!
SmileSlow, musisz wybrać lepszy taniec, żeby zaimponować i wtedy cię wybierze na pewno.
Teraz będzie moja kolej, uwaga! Ona tam teraz weszła, dobra, przytuliła ją. Ciekawe, czy mnie przytuli. Uwaga, uwaga, może coś zatańczę, może teraz tam tutaj coś takiego skok, dobra? Albo to, albo lewituję. Wybierz mnie, proszę, wybierz mnie, wybierz mnie, wybierz mnie, wybierz mnie!
Ja to wszystko widzę!
Wybierz mnie, wybierz mnie, przytul mnie, przytul mnie, przytul mnie!
U, SmileSlow, jaka sztuczka, ty rzeczywiście lewitujesz.
Aha, ale się długo zastanawia.
Przytul mnie, przytul mnie, przytul mnie! O, o.
<laughs> Jest!
O nie, o nie! Znowu
Haha,
Nie wybrała
wpadłem,
zrzuciła.
cię!
nie! Drugi raz nikt mnie nie chce przytulić, widzowie, nikt! Kto by chciał mnie przytulić? Ej, słuchajcie, kto by chciał takiego przytulasa? Kliknijcie łapeczkę w górę, kto by mnie przytulił? Bo nikt mnie nie przytula. Jest mi smutno. Muszę przytulić, jedynie przytulę tutaj moją subskrypcję. Ej, widzowie, subskrybujcie kanał, ja przytulę subskrypcję. Nikt mnie nie tuli.
Smileslow, patrz na mnie, tu jestem za oknem.
Ej, co? Gdzie ty jesteś za oknem? A widzę ciebie! O!
Patrz na to, tra la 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 la, ja przyszedłem, tra la la la.
Hej! Zaraz, zaraz, on jeszcze tańczy, no nie serio? Tańczysz to specjalnie?
Ha, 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 ha. Bo musisz tańczyć o tak.
No nie wierzę w to. No nie, dobra, wiesz co?
Bom, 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 bom.
Ja jeszcze wezmę sobie poduszkę. Czekaj, ja sobie przytulę poduszkę. Bo jak ty się ze mnie śmiejesz, to wiecie co? Ja będę przytulał poduszkę. Zobacz, ja mam taką fajną poduszkę, ja sobie ją przytulę, o. Bo dlatego w tej grze chodzi o to, żebyśmy się przytulali.
Ale fajna poduszka.
Kto będzie miał najwięcej przytulasów, ten wygrywa. Oglądajcie do samego końca, kliknijcie łapeczkę, no to ja zaraz będę wybierał. Żeby być wybieraczem, o, taki, a będę selekcjonerem. Uwaga, uwaga, kliknę teraz tutaj sobie. Boom. Dobra, jest, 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 kliknąłem, kliknąłem, kliknąłem. Dobra, teraz to wezmę, duży uścisk, dobra. O nie, teraz dziewczyny weszły, to kolej dziewczyn jest. To są dziewczyny.
Jest!
Okej, dziewczyny weszły.
Haha, teraz ja oceniam.
O, cześć, Patty.
Co, Patty ocenia?
Dobrze, dobrze, wreszcie jakiś chłopaków tutaj dali.
Ej, zaraz, a mnie nie wzięło, mnie nie wzięło, ej, ej, ej!
Haha, dobra, to ty wypadłeś, bo zmieniłeś płeć.
O nie, co ze mną, co ze mną?
Haha. Dobra, Majki jest fajny, ja go lubię, dam mu kciuka.
O nie!
Chodź tu po przytulasa.
Ura!
A mnie nie wybrali.
Tra la la la.
No nie, serio.
Ten taki średni trochę. Trochę do ciebie podobny.
O, ciekawe, czy wy go wybierzesz. O nie, o nie.
Nie.
Jest, dobra, dobra, w dół dała, w dół dała. Ciekawe, co wybierze dalej.
O, ten jaki tu ma... Wow, garnitur!
Nie, Patty, wara, nie przytulaj go, Patty. Nie przytulaj go.
Ja mu dam chyba taki duży uścisk chyba, bo on fajny garnitur ma.
Nie, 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 nie.
Proszę, dla ciebie.
O nie. Przytula go, co?
Jej, a dlaczego on wypadł?
Wyrzuciła go.
Ja kliknęłam do nie.
Ha, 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 ha. To dobrze, bo ja bym się nim zajął.
A.
Wow, tam jest jakiś tęczowy kolorowy.
<laughs>
Ten mi się nie podoba.
Ej, tam wyszła jakaś dziewczyna, Sandra. Ej, zaraz to chłopacy wchodzili, a nie dziewczyny.
O, dziewczyna, ale to może być taki przyjacielski przytulas, to chodź tutaj.
Przytuliła ją, przytuliła jakąś koleżankę. Dobra, czy czekają, czy przewitali tego chłopaka poważnie. O.
Uuu, ej, ten jest spoko.
O nie, tylko nie to, tylko nie to. O nie.
Masz ode mnie tutaj dużego przytulasa.
Co jest? Przytuliła go.
Aha, jeszcze jeden, jeszcze jeden, zapraszam, kolejnego.
Przytuliła go, serio?
A co to jest za konik? Nawet tego nie widziałam, to nie.
Dobra, kogoś wyrzuciła. Teraz ja zaraz będę...
I tutaj jeszcze...
Ej, zaraz, co tu robi ten jeleń? Co jest?
Co to jest za dziadek?
Jeleń 99 nocy tu jest w ogóle.
Tego nie.
Ej, patrzcie. Majki wygrał! O, ty mały.
Tra la la la, znowu.
O nie, Majki wygrał.
<laughs>
O, ty ma super, co?
Uhu!
On był super gold. Ja cię kręcę,
Ej, co?
On był fajny.
super star. On miał supera, no, no. Ja cię kręcę, no nie wierzę, że on miał supera, no.
A ty się nie załapałeś do tej rundy.
Dlaczego, no?
A mogłeś mieć przytulasa ode mnie.
Dobra, nie, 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 tak być nie może. Teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja!
Ja będę wybierał!
O, teraz ty wybierasz, no.
Woo! Teraz ja wybieram, patrzcie. 3, 2, 1 i lecimy!
A ty masz chłopaków i dziewczyny.
Ulala, chłopak co? A ja nie przytulam chłopaków. Lecisz w dół! Pum! Poleciał w dół.
Dobra, ja tam widzę jakieś dziewczyny.
Cześć, SmileSlow, pamiętasz, że jesteśmy przyjaciółmi, no nie?
Majki, serio? Ty tu jesteś?
Tak, zatańczę ci. Uhu, juhu, juhu.
<laughs> Jak tańczy.
Oj, nie chciałem tego tańczyć. Juhu, juhu.
O, ty mały, na dół lecisz!
Tra la la la. Nie, nie rób tego!
Na dół poleciał. O, co to przyszło w ogóle?
A.
Co to jest? Gugu, gaga, w dół! Nie widziałem, dobra. Uuu, jaka ładna dziewczyna.
Gugu gaga, SmileSlow.
Ej, ja to widzę, SmileSlow, widzę wszystko!
Patty, zobacz, jaka ładna dziewczyna, przytulę ją.
Tu jest... To!
Wow, ale ją przytuliłem, widziałaś?
Dałeś jej super przytulasa?
Widziałaś? Super przytulas dostała.
O nie, a mi nie dałeś.
A tego dam w dół. Tego dam w dół, dobra. O, tu jest taka fajna dziewczyna, też jej dam przytulasa. Super przytulas! Uuu, ale przytulałem, jak przytuliłem mocno. Dobra, a tego nie będę przytulał w dół. W dół poleciał, dobra. To jakiś pingwin, ojeju.
To jest!
Czesio, przytulę Czesia. Czesio. O, przytuliłem go, patrzcie, takiego małego.
O, jaki słodziak.
<laughs> Dobra, tu jakiś chłopak. Napisał Smile Slow Team. Dobra, do go przytulę. Masz, przytulę ciebie! Smile Slow Team! <laughs> Jak to wygląda? Co jest? Dobra, o nie, a tego nie, co to za gościu jakiś, jakiś, nie wiem, dziwny.
Fajny!
Bo w dół poleciał! Jest! On wygrał, on napisał dziękuję. O.
Jeden chłopak wygrał?
<laughs> Ej, ta była też, a dwie dziewczyny wygrały.
O nie, dziewczyny są tam!
Dwie dziewczyny miały super lajka. Dwie dziewczyny miały super lajka. I ja cię kręcę.
SmileSlow, a mnie nie przytuliłeś, wiesz?
Aha. Teraz zobaczymy, kto teraz będzie. Uwaga, teraz ja będę...
Ja ciebie też nie przytuliłam, to jesteśmy teraz na równi.
Czekaj, mogę mieć tutaj jeszcze więcej. Teraz zobaczymy, kto będzie miał najwięcej przytulasów. O, jestem, jestem, jestem! Woo!
O, teraz jakiś fajny chłopak będzie przytulał.
Jestem. Uuu, fan SmileSlow będzie przytulał. Ciekawe, czy mnie przytuli. Dobra, lecimy.
Mam nadzieję, że mnie przytuli.
Dobra, ej, może kogoś tu estroluję. Ej, Patty, to ty jesteś? O, Patty tu jest.
Ej, co jest? Czemu jestem do ciebie odwrócona?
O, Patty, dobra, no to ja ci dam trolla.
Ja ci dam zaraz trolla.
<laughs> Dobra, dam teraz tobie, wiesz co? Tego dam. Uwaga, uwaga, klaunowy gracz. <laughs> I uwaga, teraz pyk, dobra. I teraz to, trolla i bum, będziesz trollem. Ja wiem, później zrobię cię jako klauna.
No, żebym ja cię zaraz nie przebrała.
<laughs> Zaraz zrobię trolla, zaraz jej zrobię trolla.
Ej, a patrz, co przede mną stoi. To jest jeleń z 99 nocy w lesie.
Ej, zaraz, co to robi ten jeleń? Ja już go komentowałem wcześniej.
Jelonek!
Dobra, czekaj, czekaj, teraz tutaj.
Ej, on przede mną stoi.
Teraz tutaj, okej, idziemy dość do końca. Dobra, zobaczymy, kto będzie miał przytulasa.
Ja jestem ciekawa.
Na razie wszystkie dziewczyny przytulają, co jest? No nie. Nie przytulaj ich.
Ciekawe, czy mnie przytuli.
On wszystkich przytula, co jest, serio?
No bo jest taki miły.
On wszystkich przytula. A, no nie, no każdego przytula. <laughs> To ja zrobię tak, żeby ciebie nie przytulił.
Ej,
<laughs>
No zobaczymy, zobaczymy.
ale co przed wami robi jeleń?
Ja cię zaraz zobacz, patrz, idzie.
No tu jest jeleń Majki.
A.
Uwaga, przytula kolejną osobę. Ciekawe, czy przytuli takiego klauna, zaraz cię zmienię.
No, jakiego klauna? Ja ładnie dzisiaj wyglądam.
Uwaga, uwaga, tam wchodzi teraz kolejna osoba i teraz ja ci klikam, uwaga i pum! Jesteś klaunem! <laughs>
No nie, co ty zrobiłeś? Niech mi się to odmieni.
Jesteś klaunem, jesteś klaunem, patrzcie, czas klauna nie przytuli.
O nie! Co ty zrobiłeś?
<laughs> O nie, ściągnęło ci się, no nie!
No nie! Przytul mnie!
Ha, nie udało ci się,
Jest!
Aaaa!
SmileSlow.
No nie, ściągnęło jej się, ściągnęło jej się.
Dostałam przytulasa.
On mnie też przytulił. Jest!
O.
On wszystkich przytula, co jest grane, czemu on wszystkich przytula?
Ej, ale mam cały czas na twarzy ten makijaż. Zabierz to.
Ha, masz makijaż cały czas?
Zmyj mi to!
Ej, faktycznie, patrz jak wyglądasz, jak clown. <laughs>
To nie jest śmieszne. Jak to zrobić, żeby to zeszło?
Jak clown wygląda. Ej, on wszystkich przytulił, patrz, po prostu wszystkich. Tam nikogo nie ma po prawej, on każdego przytulił. Ja cię kręcę. Wszyscy wygraliśmy. On był do przytulania cały czas. Nikt nie przegrał, ale...
Może chciał się przytulić do kogoś.
Wszyscy wygrali.
Patrzcie, jesteśmy na wakacjach! Wakacje! Wakacje, wakacje! Zobaczcie, wakacje! No tu możemy też sobie...
Wakajki!
Personalizuj awatar.
Woohoo!
Ej, możemy zmienić tu swój awatar, że na przykład mamy taki pierścień, albo ten...
O to ja chętnie, bo ja chcę ściągnąć.
O, lecimy! Lecimy! Kolejna runda. Uuu. Ciekawe kto będzie. 3, 2, 1 i let's go. Kogo wybierze?
Gugu Gaga jest pierwszy?
Kogo wybierze? Zobaczymy. Czekaj, czekaj, może czekaj, żeby ona przegrała. Żeby ktoś przegrał.
Ej, kto tam na zielono się tak pali? Widzę to.
Wow, faktycznie to jest jakiś tancerz chyba.
Tam kogoś śmierdzącego, żeby był. Uwaga, uwaga, czekaj, czekaj. I teraz boom, wezmę teraz tutaj, zrobię to. Okej, śmierdzący gracz. Patrz na to, patrz na to, patrz na to. Uwaga i bum. Bum! O fu, jak się spierdziała, słyszeliście?
O fu, słyszałem to!
O fu, ale się spierdziała ta dziewczyna. Hihi.
O nie, nie dodali mnie, ale teraz Czesio jest pingwinkiem.
Dobra, wszyscy bezdomni możemy zrobić. Bananowy upadek. Ej, wszyscy upadniemy. Uwaga, uwaga. Banana sleep. Uwaga, uwaga, teraz robię i bum! Ło, wszyscy spadli! <laughs>
Ej! Upadłam!
Poślizgnąłem się!
Wszyscy spadli! Dobra, ciekawe, czy ja przejdę teraz. Uwaga, uwaga. Czy mnie teraz da? Ej, czemu ja stoję plecami do niej? O, może mnie nie wybrać. O nie!
To dobrze!
Jest, przytuliła mnie! Jest, przytuliłem się z nią! Woo! Yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
A, już myślałam, że to zadziała.
Ja myślałem, że ona mnie nie weźmie, ale plecami byłem do niej. Ale super lajka mi nie dała. O. A teraz ja zaraz będę wybieraczem znowu, żeby ja wybierać mam.
A teraz dam sobie tutaj.
Ja chcę wybierać!
Okej, bum, dobra.
Mi się to podoba.
O, ja znowu przegrałem. Mnie wybierają jednak dziewczyny.
Przegrałeś, Majki przegrał, Majki przegrał, haha.
Haha.
Teraz ja oceniam! 3, 2, 1 i ja będę oceniał. Let's go! Dobra. Tej dziewczynie, jaka ładna dziewczyna, dam jej super lajka! Uuu, przytuliłem ją! Let's go. Co to za jeleń w ogóle tutaj przyszedł? Serio? Ktoś jest jeleniem. Dobra, przytulę jelenia. Jeleń! O, przytuliłem <laughs> przytuliłem jelenia, widzieliście? A teraz kolejna dziewczynę. Okej, zrobię na złość. Wszystkie dziewczyny przytulę. Wszystkie
Majso,
On nawet przytulił
dziewczyny przytulę.
ja jestem w tej kolejce.
jelenia.
Okej, wszystkie dziewczyny, to kolejną przytulę. Patrzcie, przytulam wszystkie dziewczyny. O, kolejną przytuliłem, następną przytulę. O, pięknie, patrzcie, hi, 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 jak fajnie. Mua.
Ej, SmileSlow daje przytulasa dziewczynom, a jelenia dał na pierwsze miejsce?
Przytuliłem kolejną. Wow, ja też przytuliłem mocno. A tutaj, o, kto tu przyszedł teraz?
Majslow, serio?
Tą też przytulę. Wszystkie dziewczyny przytulam teraz. Ale Patty nie przytulę. Dobra, teraz tutaj, okej, kolejna.
Ja się tutaj szykuję, zaraz zobaczysz, jak ci zatańczę.
Ile ja przytulasów robię? Dobra, niech oni coś zaprezentują sobą. No, a nikt nie prezentuje nic. Dobra, przytuliłem ją, patrzcie, jak się fajnie przytuliła. Dobra, poszła. O, kolejna. Dobra, dodasz, proszę, jestem twoją fanką od dziecka. Od dziecka jest moją fanką! Dobra, przytulę ją. Jak jest fanką, to no, jak jest fanką, to przytulę.
U, to trzeba.
Dobra, uwaga, dalej, zobaczymy. SmileSlow Team ma najlepszy sklep. O, to jest dokładnie, ej, właśnie najlepszy sklep, widzowie, wpadajcie, słuchajcie, są fajne koszulki, tak jak mam na postaci, zobaczcie, taka koszulka jest na moim sklepie, zobaczcie. Tutaj pokazuję wam minka uśmiechnięta i wiele więcej, jest też nowa Smilandia, zielona, pomarańczowa i niebieska i różowa, link w opisie, fajne rzeczy i nawet koszulki Shiby są mojego pieska. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie do mojego sklepu. Ej, kogo dałem minus? O nie, ktoś poleciał na minus. Patrz, jak ładnie tańczy ona przede mną. Ej, zobaczcie, jak zatańczyła. Smajlitka jak tańczy. Woo, woo, hu, hu. Nadam tutaj teraz to, okej. Nadam jej przytulasa. Patty, kiedy będziesz?
Ja już tu jestem, zaraz, ja już się przyszykowałam.
Okej, zobaczymy.
Uuu.
Pom, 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 pom.
A teraz kolejna. O, jaka wysoka. I ona jest wyższa ode mnie. Patrz, jak ona idzie pomału. Przytulił, ale wysoka była.
Majso, ja naprawdę muszę patrzeć, jak wszystkich przytulasz. Patrz na mnie.
Dobra, dobra, teraz.
Pom, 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 pom.
Co ciebie tam? Ale co ty masz na twarzy w ogóle? Jak ty wyglądasz?
No ładnie, pomalowałam usta sobie dla ciebie.
Dobra, daję ci dół! Polecisz na dół!
Patty, trochę za bardzo pomalowałaś te usta.
Poleciała na dół.
Dałeś mi dislike'a, nie wierzę w to, ale się odegram na tobie, nie?
Poleciała na dół. Ha, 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 ha.
Zobaczysz.
Jest! Woo! Te dziewczyny przechodzą, którym dałem lajka.
Tyle dziewczyn!
A ty, Patty, bu pas.
Smutno mi, ale jeszcze się z tobą policzę.
Pas, nie przechodzisz dalej. O nie, ktoś mi dał dislike'a! Ale słuchajcie, ja wam pokażę taką fajną grę, mam SmileSlow Team, gdzie możemy tutaj sobie załączyć na dłoń. O, tutaj osoby przeszły, a wam pokażę. Tutaj mam taką tarczę SmileSlow Team i mogę rzucić piłką. Zobaczcie, mam taką piłkę. I patrzcie, rzucam, bum, i łapię. To jest idealnie na plażę, widzowie. Możecie pograć razem ze swoimi znajomymi, z wujkiem, z ciocią, z bratem, z kim chcecie. Pokażę wam na całej kamerce. Zobaczcie, Mam taką fajną piłeczkę, tutaj zakładam sobie na rączkę, tyk, i teraz rzucamy i bum, łapiemy, jest, złapałem, patrzcie. Uwaga, rzucamy, łapiemy, jest, znowu złapałem. I tak samo do rzucania mamy nowy latający dysk szyby, patrzcie. Wow, potrafi naprawdę mega lecieć daleko, uwaga. I puhu! Poleciało. <laughs> Wpadajcie, sprawdzajcie link w opisie smileslow.pl. Dobra, a teraz zobaczymy, kto wybiera, kto wybiera, kto wybiera. Karol Smile, Karol wybiera teraz. Wow, a nie, Wojc jakiś Sajsum, coś co to coś tam pisze.
Uuu.
O, dał jej dislike'a. Ja cię kręcę.
Teraz ja zaraz będę.
Ej, tutaj mogę kupić sobie akcję i mogę kupić sobie trole. O, mogę kupić trole. Grać strażnika z krewetkami. Ej, kupię teraz sobie. Uwaga, Patty, chodź tu, Patty, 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 chodź tutaj.
Dislike'a dostałam.
Chodź tu. A czekaj, kto to do mnie podejdzie, dobra?
Ej, tutaj jest bar, można przyjść do baru, zapraszam, o, tak, tak.
Gdzie jesteś? O, tu jesteś, tu jesteś. O, w barze, okej.
Ja tu pracuję, dzień dobry, soku.
Uwaga. Czekaj, czekaj, coś ci kliknę, coś ci kliknę. A masz, uwaga, czekaj. A masz, pum! Zmieniłem cię!
Wow! Ej, idziesz ze mną, jestem strażnikiem ze Squid Game.
Zmieniłem cię! Zmieniłem cię w strażnika, widziałeś? Ja cię kręcę!
Tak! Ale wyglądam super, ale jest bardzo gorąco tu na plaży.
Ej, ej, a mogę zmienić cały serwer w biedaków. Wszyscy bezdomni będziemy. Uwaga, uwaga, wszyscy bezdomni. 3, 2, 1 i wszyscy są biedni! Bum! Wszyscy są biedni, patrzcie!
O nie!
Co jest? Dlaczego nie mam mojego ubranka?
Jakie biedaki! Wszyscy biedaki! Jaki biedak smutny, biedaki!
Ale smutno.
Wszyscy biedaki! O, teraz, ej, co jest? Już się odmówiło, nie no, serio.
Zaraz ty będziesz biedna, ale mi ta bida została smutna.
Dobra, ej, mam pomysł, później zrobię, już wiem, co zrobię wszystkim. Żeby wszyscy pierdnęli. <laughs> Wszyscy pierdną.
O nie! Tylko nie pierdzenie! Ja uciekam do wody! A, szybko!
Do wody, do wody, ja też biegnę za tobą, chodź tutaj. Chodź tu, chodź tu, bajki, chodź tu, a nie można dalej przejść. Nie, można, patrz.
O nie! Wow!
Nie, nie można, zablokowane. Ale ładna jest woda, chcielibyśmy.
A, chcę się pokąpać.
No, ojej, ja bym sobie popływał. Ja mam też ręcznik widzowie na plażę, ale tutaj zablokowane jest. A później już wkrótce będzie coś innego, but jakieś.
Uuu. I jakaś trasa tutaj jest podwójna. Ej, super.
No, to możemy wybierać sobie, no, fajne to jest. Teraz zrobię tak, żeby wszyscy pierdnęli. Uwaga, uwaga, teraz wszystko zrobię. Wszyscy teraz pierdzą!
O
Wow!
Wow!
fuj!
Ale wszyscy się spierdzieli, widzieliście emoji wszędzie?
<laughs> Ja!
Pierdnięcie.
Fuj!
Jakie pierdnięcie było mega mocne, słyszeliście?
Dziewczyny nie pierdzą.
<laughs>
Aha! Let's go, lecimy
Teraz pierdzą.
O, ja teraz oceniam!
dalej! O, teraz Patty ocenia. O, Patty ma smutną
Ups.
Uuu!
twarz. Dobra, ja Patty zatańczę.
Jaki fajny chłopak, może jak go przytulę, to będzie mi lepiej.
Down, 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 down. Jestem ostatni.
Ale ty nie masz twarzy, to nie.
Jest Majki ostatni i ja jestem ostatni. Patrz, jak tańczymy. Dobra, ciekawe kogo wybierze.
Wow! Ale super.
Down, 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 down,
Juhu.
Ja chcę
Daję lajka.
down.
przytulasa, tralalala.
Moda, oh yeah, oh yeah. Znaczy taki jestem piękny, oh yeah, taki piękny.
O! Jaki konik.
Uuu.
Taki ładny, taki ładny, taki piękny. O, o, o. No, tak się zaprezentuje.
Uuu, cyk, cyk, fotka, fotka, bam,
O!
Dobra, zobaczymy.
Daję.
ale uuu.
Czekaj, jego zmienię.
Dobra, dajemy lajka.
Okej, już wiem, co zrobię, czekaj. <laughs>
Jestem taki przystojny, bam, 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 mam nową fryzurę.
Wybuchnę go, wybuchnę go, za robuxy go wybuchnę. Uwaga, uwaga, i teraz to, dobra. Chodź tu.
Zaraz ja będę.
O, jakiś pingwinek! O, chodź, przytulę cię.
Uwaga, i teraz BUM!
Ej!
<laughs> Wybuch!
Co to było?
Ej, co to było?
Widziałeś, wybuchłem ciebie!
O, ale...
Ej, ale mnie to bolało w tyłek! Co ty robisz?
Ale jest smutny.
Muszę jakiś taniec.
O, bolało cię, to chodź, ja cię przytulę.
O nie, przytuliła go!
O.
O, już cię nie będzie boleć.
<gasps> Zostałem ostatni, Patty. Zobacz, ja ci zaprezentuję się. Patrz, taki jestem ładny, taki ładny, taki ładny, taki ładny.
No, pokaż, pokaż, no.
Wybierz mnie, wybierz mnie, wybierz mnie.
Aha, tak, tak, no tak, tak, dobra, wiesz co?
Taki ładny, taki ładny jestem, taki piękny, super.
Tak, tak, no, przytulę cię. Ha, ha, ha!
<gasps> Patty mnie dała na dislike'a, o nie!
Odwdzięczyłam się!
Patty dała mi dislike'a. O nie, przegrałem.
Nie przytulę cię!
A, dała mi łapeczkę w dół. Ej, kto by mi dał subika, albo po prostu mnie przytulił? Napiszcie w komentarzu, może się przytulimy, kto by chciał. O, chodźcie tutaj.